Ogród Marzeń, witajcie. Pierwsze narcyzy w ogrodzie marzeń już przekwitły. One miały takie piękne, żółte, pełne kwiaty. A skoro przekwitły, to trzeba coś z nimi zrobić. Ja je ogławiam. Ogławiam dlatego, ogławianie polega przede wszystkim na czym? Na urywaniu. Niektórzy obcinają nożyczkami, nożem, sekatorem. Ja po prostu urywam, ponieważ chodzi o to, aby roślina nie zawiązywała nasion, bo nie potrzebujemy nasion, potrzebujemy, żeby była dorodna cebula, żebyśmy tę cebulę mogli później rozmnażać. Więc ogławiam, urywając nasiona. O, jeszcze tutaj. Co robię z takimi kwiatami? To można dać na kompostownik, albo można po prostu wyrzucić bezpośrednio na rabaty. Tak. O, tutaj rośnie szałwia, żeby jej nie zasłaniać. I zostawiamy. Zostawiamy narcyzy dotąd, aż te ich piękne teraz zielone liście zrobią się żółte. Gdy one już zaczynają, ale muszą być całkiem takie żółte, zaschnięte. Nie wygląda to ładnie na rabacie, takie żółte pędy i liście, ale niestety yy, jest to potrzebne, żeby cebula była dorodna. Czekamy, aż zżółkną i potem się je obcina. W ogrodzie marzeń mamy taką największą rabatę. Jest właśnie tutaj ta rabata, ona jest przy stawie. Staw poprawia mikroklimat, dzięki temu rośliny lepiej rosną. I rosną tutaj białe narcyzy. To są narcyzy, taka stara odmiana. Dawniej niemal przy każdym domu na wsi to właśnie rosły takie białe narcyzy z pomarańczowym przykoronkiem. One tak bardzo, bardzo pięknie pachną. I rosły też żółte. My akurat tutaj mamy posadzone białe. One bardzo szybko się rozmnażają i są bardzo odporne. Po nich miejsce zajmują liliowce, których mamy w ogrodzie dosyć sporo. I rosną tutaj liliowce. Jak widać, ja Wam już o tym wspomniałam wcześniej, że rabatę ściółkuję pociętymi gałązkami drobnymi. Na to kładę skoszoną trawę albo suchą trawę, którą grabię z trawniku, bo wczesną wiosną, żeby trawa mogła lepiej rosnąć, żeby był trawnik napowietrzony, metalowymi grabiami grabię te trawniki, zbieram to sianko i kładę tutaj właśnie na rabatę. Może nie wygląda to tak na pierwszy rzut oka pięknie, ale teraz, gdy narcyzy są już coraz większe, mają dużo liści, już tego tak nie widać, to się po prostu tak zanika. Wydaje się, że to jest takie naturalne. Dzięki temu, że jest tutaj ta y, trawa i zrębki, Ta gleba nie jest aż tak narażona na promienie słońca, nie wysycha, a mamy bardzo, bardzo sucho. Cały czas nie padał deszcz i naprawdę wody potrzebujemy. Chroni też przed wiatrem. No już czasem zamienia się w próchnicę, dostarczając glebie różnych yy, wartościowych składników pokarmowych, dużo azotu, a rośliny, jak wiadomo, potrzebują tego naturalnego azotu. Oprócz tego rosną tutaj też rośliny, które wysiały się same, zawilce, żarnopłon. Także naprawdę warto, uważam, ściółkować yy, rabaty, ponieważ yy, teraz, gdy cierpimy właściwie drugi rok z powodu braku wody, to wydaje się to jak najbardziej pożądane. Nie należy się przejmować, że może to nie wygląda aż tak pięknie. Nasze ogrody nie muszą być, kochani, takie piękne, pokazowe jak z żurnala. One mają być inspirowane naturą, mają współgrać z naturą. To są ogrody permakulturowe, czyli my uznajemy taką zasadę już od lat, że w ogrodzie nic się nie marnuje. Każda gałązka, każda trawa, każdy chwast, wszystko jest po coś wykorzystane. Mamy też drugą zasadę, żeby zastaną glebę w ogrodzie doprowadzić do stanu lepszego niż zastaliśmy i to jak na razie nam się udaje. Może nie są to takie sukcesy bardzo szybko postępujące, ponieważ tego materiału nie mamy aż tyle, więc musimy tak po kolei obdzielać te rabaty, ale z każdym rokiem jest już lepiej. Czasem wiatr, jak widać, rozwiewa te wszystkie pędy, suche gałązki. I właściwie jak obcinam liliowce, to ich liście i pędy od razu trafiają tutaj właśnie na rabatkę. Czasem bywa tak, że niestety narzędzia się psują, niszczą i trzeba sobie poradzić, żeby je jakoś naprawić. A niestety, żeby ogród mógł rosnąć, żeby mógł funkcjonować, te narzędzia muszą być. Tutaj miałam taką do wzruszania ziemi, takie grabki, ale one mi się niestety yy, zniszczyły. I teraz próbuję je nabić, żeby się jakoś trzymały. Gdzieś tutaj miałam o, taki wkręt. Ja nie przykręcam, znaczy nie wbijam gwoździ, bo z gwoździami to zawsze miałam problem, zawsze wbijały mi się krzywo. Spróbuję tego wkręta. Tu jest taki otwór i tutaj spróbuję tego wkręta przykręcić wkrętarką. Może mi się uda. No, nawet, nawet się udaje.
Przydałoby się jeszcze trochę, no ale już chyba nie wejdzie. To może sobie poradzimy młotkiem, dobijając. U! <laughs> Biły się w ziemię. No cóż, bywa i tak. O. Cicho, kury, cicho, spokojnie. Tutaj są sebrytki, kogutek i dwie kurki są troszeczkę zdenerwowane, że im tutaj pukam i hałasuję. O, nawet mi się udało. Może nie wyszło to aż tak pięknie i zgrabnie, ale jest. Jeszcze spróbuję tutaj dokręcić. Może się teraz dokręci. Nie, twardo coś, nie chce wejść. Ale myślę, że może... O, teraz już lepiej, zdecydowanie. I w ten oto sposób naprawiam sobie sprzęty. Radzę sobie jakoś tak po kobiecemu. W ogrodzie marzeń jest wiele różnych rabat i żeby one nie były takie łyse i puste, staram się sadzić różne rośliny. Tutaj akurat na lekko różowo kwitnący floks szydlasty. Floksy są w różnych odcieniach różu i to właśnie pozwala yy, z nich utworzyć przepiękne wiosenne rabaty. Tu jest rabata z narcyzami. Ona już zaczynają już po prostu przekwitać. I w ogóle jak zaczynały swoje kwitnienie, spadł śnieg, trochę je połamał. No ale i tak jeszcze te późniejsze, które te pąki nie wykształciły, zaczęły po prostu kwitnąć. I żeby tutaj też, no wiadomo, jak narcyzy przekwitną i liście zżółkną, trzeba je przyciąć, więc rabaty zostawały takie puste. Więc cóż zrobić? Posadziłam tutaj e, przetacznik kłosowy o takich pięknych, srebrzystych liściach. To jest taka też bardzo niewymagająca bylinka, wieloletnia, dosyć szybko się rozrasta. No i ładnie wygląda, zasłania to puste miejsce po narcyzach. W ogrodzie marzeń rośnie wiśnia japońska, Kikushidare. To jest wiśnia w formie takiej płaczącej, czyli pendula. Ta wiśnia ma już na pewno gdzieś koło, około osiemnastu lat. Została posadzona jako jedno z pierwszych drzew, gdy kupiliśmy kawałek pola. Ona zaczyna już też tutaj kwitnąć, ale to jeszcze nie jest ta pełnia kwitnienia. Słuchajcie, jak te wszystkie kwiaty zakwitają, to jest tutaj po prostu jeden ogromny, wielki róż. Za to właśnie uwielbiam tą wiosnę na wsi, za te kwiaty. A pod wiśnią, żeby y, nie była oczywiście taka samotna, rosną szafirki.
Szafirki tak co trzy lata przekopuję i od nowa je tutaj sadzę, żeby kwitły obficie, tak jak w ogrodzie Keukenhof holenderskim, gdzie szafirki to właściwie mają same kwiaty, a prawie wcale liści. U nas hmm, w naszym ogrodzie są i kwiaty, i dosyć sporo liści, jak widać. Tutaj są strzyżone iglaki. A tu jest kolejna wielka ciekawostka, która również dopiero co zaczyna kwitnąć. To jest judaszowiec kanadyjski. On jest w pąkach. Niektóre kwiaty zaczynają już tak pojedynczo kwitnąć. I ciekawostką tego drzewa jest to, że kwitnie nie tylko na pędach, ale również kwiaty pojawiają się na korze. I im starszy, tym piękniejszy. W ogrodzie radzi sobie już kilka lat bez żadnych problemów, ale jak widać rosną tutaj tuje i rosną tutaj inne drzewa i krzewy, które go osłaniają. On lubi takie miejsca osłonięte, ponieważ jest dosyć wrażliwy na przemarzanie. Wokół niego rosną triteleje i żółte narcyzy. Triteleje, czyli hiacynt kalifornijski. Z judaszowcem wiąże się też taka ciekawa historia, ponieważ w wielu językach w nazwie Judaszowiec pojawia się imię Judasz. I Judasz, gdy zdradził Pana Jezusa, powiesił się na drzewie. I ponoć było to właśnie drzewo Judaszowiec, które jakby ze wstydu zalało się purpurą, czyli kwiatami w kolorze takim różowym, ciemnoróżowym. I tak było, ale ponieważ na hodowcy coraz częściej hodują różne ciekawe odmiany, żeby zachęcić klientów do ich kupowania, więc wyhodowana została już odmiana judaszowca alba, czyli o kwiatach białych. Ale legenda została. Myślę, że wkrótce zaleje się purpurą, bo naprawdę pąków ma coraz więcej i bardzo dużo, z każdym rokiem po prostu więcej i więcej. Do zobaczenia!